Ponowna wizyta w mieszkanku za 95 tysięcy euro. Drugie piętro z windą. Tuż obok portu. Mieszkanie z bardzo dużymi możliwościami. Wszystko ładnie, nowiusieńkie. Wprowadzać się i mieszkać. Bardzo duża sypialnia małżeńska. Tu jest garderoba, ale można wykuć tamtą ściankę, zrobić osobne wejście, tu zamurować i mamy dodatkowy pokój. Salonik. I wszystkie okna nowe, podwójne. Nie ma widoku na morze, ale podaję dane następujące. W tych budynkach jest już zatwierdzone, są już przyznane pieniądze, będą dwa muzea, dwie restauracje, a z drugiej strony, od frontu tego budynku, w którym jestem, zatwierdzono budowę dwóch nowoczesnych hoteli, w tym jeden pięciogwiazdkowy. I wszystko powiązane jest z promem, który teraz ma już płynąć dwa razy dziennie na Ibizę. Także wartość tego mieszkania skoczy potężnie. Ja już wspominałem, jak są jakieś inwestycje, Hiszpan niechętnie w to dowierza, dopóki coś się nie stanie. Wtedy jak już coś zdrożeje, za późno. Tak jak ja mówiłem o centrum sądowniczym, które już dobiega końcowi i nieruchomości poszły tam o 30-40% w ciągu kilku miesięcy. Tutaj będzie podobnie. Na dzisiaj 95 tysięcy, mieszkanko z windą, 80 metrów kwadratowych. Dzwońcie, piszcie pedro68@tlen.pl.